Jeśli tkanka tłuszczowa, gromadząca w swoich komórkach trójglicerydy, zaczyna się rozrastać ponad miarę, to zaczyna ona działać jak magazyn, który nie radzi sobie z nadmiarem zgromadzonego towaru. W normalnych warunkach komórki tkanki tłuszczowej, czyli adipocyty, magazynują trójglicerydy i uwalniają z nich wolne kwasy tłuszczowe wtedy, kiedy organizm ich potrzebuje. A hamulcem tego procesu jest między innymi insulina. Problem zaczyna się wtedy, gdy rozwija się insulinooporność, która zazwyczaj towarzyszy nadwadze i otyłości. W jej wyniku tkanki przestają prawidłowo odpowiadać na insulinę. W tkance tłuszczowej insulina przestaje skutecznie hamować lipolizę, czyli rozkład trójglicerydów do wolnych kwasów tłuszczowych, przez co adipocyty zaczynają popuszczać wolne kwasy tłuszczowe do krwi, nawet wtedy, gdy organizm nie potrzebuje dodatkowej energii. Co robi wątroba, kiedy dostaje taki niechciany prezent? Nie mogąc spalić wszystkiego od razu, przekształca wolne kwasy tłuszczowe z powrotem w trójglicerydy, które następnie pakuje w V L D L i uwalnia do krwi. W praktyce Twoja wątroba zamiast dać sobie na wstrzymanie, zamienia się w fabrykę tłuszczu na pełnych obrotach. Nie dlatego, że robi coś źle, tylko dlatego, że tonie w surowcu i nie ma instrukcji, co właściwie z tym fantem zrobić.